Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie z leśnego spa. Aktualnie znajduję się w saunie, gdzie muszę przygotować piec. Ostatnio przygotowywałem go chyba 3 miesiące temu, jak obkładałem go całego kamieniami, ale niestety piec się troszkę porozszerzał i te kamienie powpadały tutaj w różne luki i opadły, a często polewamy tutaj podczas użytkowania sauny kamienie i nie chcę, żeby tutaj po piecu woda się lała, żeby on po prostu nie pękł, więc muszę dołożyć więcej kamieni. Tutaj już zostały dołożone 3 pakiety kamienia, czyli razem mamy 60 kg i kolejne 20 kg dotarło. I są to kamienie trochę większe. Tutaj miałem taki przedział 5 do 10 cm wielkość kamienia, a tutaj mam 10-15, a dlatego, że chcę, żeby po prostu było, żeby większe były na górze. Dobrze, rozpakuję. Działamy, bo za 20 minut mają przyjechać goście. Mamy dzisiaj wtorek. Tydzień się zaczyna. W zasadzie zaczął się wczoraj. Wczoraj też działałem w osadzie. Grabiłem sobie liście, wczoraj takie porządkowe. O, proszę bardzo, jaki kamień, piękny kamień wulkaniczny. To są kamienie dedykowane właśnie do pieców, do sauny. I obkładamy sobie cały piec tymi właśnie oto kamieniami. Proszę bardzo. Ten tydzień na maksa zwariowany, ponieważ dwoje się i troje, ze względu na to, że piękna pogoda się zrobiła. A to było wiadomo, przecież Heaven to zapowiadała już od tygodnia, że no dużo rzeczy naraz w tym tygodniu. Nie miałem czasu za bardzo chwytać za kamerę. Udało mi się nagrać te kamienie, bo akurat to musiałem sobie tam dołożyć te kamienie do pieca, ale chcę wam pokazać, co udało się zrobić. Tutaj na wejściu od strony drogi zasadziliśmy pakiet róż. Jedna róża, druga róża, trzecia róża i jeszcze czwarta róża. Tutaj te dwie będą na pergoli takiej wejściowej tutaj do chaty, bo to będzie furtka w przyszłości, jak powstanie ogrodzenie, a tutaj będzie taka pergola i fajnie tutaj róże będą pachniały, bo to jest właśnie taka odmiana, która pięknie pachnie. A tutaj przy wejściu do samej chaty powstał piękny kosz z narcyzami, które za niedługo zaczną kwitnąć. A tutaj już widać są ładne pączki. Tak to się wszystko prezentuje tutaj z przodu. Zasadziłem również choinkę, którą odzyskałem, uchroniłem w zasadzie przed straceniem, ponieważ ją znalazłem w Krakowie przy jednym z osiedli. Przeważnie tak jest w Krakowie, czy tam w większych miastach, że przeważnie MPGO, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Odpadami, zbiera takie choinki doniczkowe. Akurat ta była właśnie w doniczce, no i cięte. No i jadąc sobie tam wzdłuż osiedla patrzę, jest, stoi taka piękna choinka w doniczce. W sumie później one są na stracenie do wyrzucenia.
Więc po prostu sobie ją wziąłem. Uratowałem, no i stwierdziłem, że zasadzę tutaj pięknie z widoczkiem, ponieważ tutaj mam dwa świerki, ale ten pierwszy świerk tutaj będzie do usunięcia ze względu na to, że już widzę, że od jakiegoś czasu choruje, od kilku lat i no jest taki żółty, więc ten będzie do usunięcia i tutaj będą jeden i drugi świerk na przodzie. Oczywiście wraz z wiosną też porządki. Jak widzicie, tutaj są kupeczki różnych liści, różnych gałęzi, które jak mam wolny czas po prostu sobie grabię na taczki i wyjeżdża to na kompost. A w osadzie nie tylko ja pracuję, ponieważ pszczoły też ruszyły bardzo mocno do pracy, zbierają pyłek, zbierają wodę, ponieważ latają teraz koło bali w ciągu dnia, koło bali z wodą. Wyszły sobie z hibernacji i już zaczynają mocno zbierać pożywienie na nadchodzące lato. Myślę również, że za kilka dni ruszy sok z brzozy. Jestem bardzo dużym miłośnikiem soku z brzozy. Sam go zbieram osobiście i myślę, że tuż, tuż, tuż jest przed nami właśnie zbieranie i myślę, że za kilka dni właśnie brzozy, a może już puściły sok, który będzie można zbierać, z którego będzie można korzystać. Dziś, czyli w dniu, gdzie jest emisja tego filmu, jest Dzień Kobiet, także wszystkim kobietom życzę wszystkiego najlepszego i tego, żeby uczciły dzisiaj swoje święto. Jesteśmy z powrotem w strefie spa. O, muszę sobie porąbać deseczkę na rozpałkę, no bo muszę rozpalić. O, twarda sztuka. Rozpalone. Teraz tylko czekać. Jeszcze w saunie.
W piecach rozpalone, teraz muszę przeczyścić sobie balię. Tutaj skimerek sobie fajnie chodzi i sprawdza się naprawdę fajnie, ale czasami te cięższe drobinki, właśnie takie jak, nie wiem, jakieś kamyczki może, czy no coś cięższego, opada po prostu to wszystko na dno i czasami trzeba ruszyć. Czasami wystarczy, że włączę napowietrzenie, a czasami muszę <laughs> zrobić tak, że napowietrzenie, czyli te bąbelki, a czasami po prostu robię tak, że biorę sobie tą siatkę i ruszam całą tutaj wodę. I ruszam tutaj po dnie i to wszystko się po prostu ładnie podnosi. A jak czasami coś pływa też, no to mogę to zebrać siatką. No takie po prostu dodatkowe czyszczenie bali. Ogólnie ten skimerek fajnie się sprawdza. Właśnie zamówiłem nowe filtry. No, bo fajnie mieć na wymiankę, żeby po prostu wymieniać filtry, a tamte czyścić, albo czasami wrzucam nawet do zmywarki te filtry i fajnie się czyszczą. O, coś mam. To sobie czyszczę i tak utrzymuję wodę w czystości. Super. O, z kominów nam się kopci. Ok, na zewnątrz wszystkie zadania wykonane, więc idę do środka, bo tam też troszkę się zmienia, troszkę się dzieje, troszkę się zadziało w poprzednich dniach, także wszystko Wam pokażę i objaśnię. Jesteśmy w chacie i jutro tutaj już znajdą się schody zabiegowe w prawą stronę. Tak, udało mi się znaleźć wykonawcę, który mi wykona takie schody młynarskie. Ja osobiście miałem wykonać te schody, ale niestety zabraknie mi czasu. Dogadaliśmy się z ceną, ze wszystkim. Mam materiał, który kupiłem wcześniej, no ale ten wykonawca pracuje na swoim materiale, więc materiał mi zostanie. To są te oto grube deski tutaj poniżej boazerii 4, ale deski przy takiej osadzie to nie problem, żeby je wykorzystać. Zdecydowałem się na to, ponieważ wiem, że zabraknie mi czasu na wszystko, muszę oddawać jakieś prace po prostu podwykonawcom, nie jestem w stanie zrealizować wszystkiego, także no, taka decyzja. Koszt w sumie nie jest duży, ale na ten moment nie będę o nim mówił, ponieważ jeszcze schody nie zostały wykonane, dopiero będą w sumie jutro robione. Wtedy, kiedy oglądacie ten film tak naprawdę, to są robione. I później Wam po prostu opowiadam o tym, jak zostały wykonane, co tutaj musiałem przygotować, co zrobić. A teraz sobie pójdziemy na antresolę. Tup, tup, tup i proszę bardzo! Podbitka już praktycznie wykonana na całej antresoli. Został nam jeszcze tutaj dojście do Pod okno, okna też już gdzieś tam zamawiam, już myślę nad tym, gdzie je zamówić. Mam kilka fajnych pomysłów. No i tutaj jeszcze nie dociągnęliśmy tego fragmentu, ponieważ musieliśmy usunąć tą szafę, która tutaj była, ale w ogóle jak zniknęła ta szafa, to się taka przestrzeń ogromna zrobiła. Rozjaśnię trochę, ale kamera chyba tego nie oddaje, ale jest tutaj naprawdę bardzo dużo przestrzeni i teraz no super to wygląda. Szafa zabierała dużo. No i teraz możecie sobie wyobrazić ten widok tutaj na Pogórze Rożnowskie właśnie z tego okna, które tutaj będzie, bo to ma być przeszklone, to będzie przeszklone, tutaj będzie przeszklone i to będzie przeszklone. Na razie chyba tak myślę, że zrobię ten prostokąt, żeby już tutaj było światło i ten widoczek był ładny. No i tutaj będzie materac, łóżko i będzie można sobie oglądać panoramę Pogórza Rożnowskiego prosto z łóżka. Jeszcze małe ujęcie z takiej perspektywy. No idzie do przodu pomalutku, ale idzie. Sorki tutaj za bałagan, ale musimy to wszystko tutaj przekładać na razie. No na razie tak to wygląda, jak to na budowie podczas remontu. Szybka aktualizacja sytuacji. Udało mi się przygotować wszystko pod jutrzejszy montaż schodów. Drabina już jest luźna, bo ona była tutaj przykręcona, więc teraz już jest wolna. Jeszcze tutaj mam na górze deskę, na którą będą oparte schody. No i w zasadzie na ten moment to wszystko. Aha, jeszcze przyciąłem tutaj te deski, bo jeszcze tutaj wystają z antresoli. Nie przycinałem ich jeszcze ze względu na to, że jeszcze nie do końca wiedziałem, co tutaj będzie. Tutaj już wiem, że będą schody. No i tutaj będzie taki mały hol, przejście, żeby wejść sobie spokojnie na antresolę. No i tutaj właśnie od góry jest ta deska i tutaj będą oparte deski, i tutaj będą oparte schody. Tej deski jeszcze nie mocuję, ponieważ osoba, która będzie montowała te schody, no właśnie chcę, żeby miała możliwość sobie przesunięcia, dostosowania, tak aby skos schodów był jak najlepszy. A że pogoda dopisuje, księżycowy kalendarz wskazuje, że teraz jest najlepszy moment na sianie warzyw, które owocują ponad glebą i właśnie w poniedziałek ruszam z siewem. Będę wysiewał różne warzywa, w tym pomidory, paprykę, będzie też arbuz. Dzieciaki lubią arbuza. Spróbujemy w tym roku, w tamtym roku się nie udało. Mam różne tu pomidory, ale to wszystko Wam pokażę w poniedziałek. Różne gatunki. No tutaj to mam w sumie wszystko, co chciałbym wysiać w poniedziałek, bo poniedziałek będzie najlepszy dzień na właśnie siew. A dzisiaj już z Wami się pomału żegnam, ponieważ jest późno. Muszę jeszcze sobie tutaj poogarniać parę spraw. No i co? I kładę się spać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. No i do zobaczenia w kolejnym filmie z Leśnej Osady. Cześć!